Hej, hej moi drodzy, siemaneczko, witam was bardzo serdecznie ponownie w Warframe, moi drodzy. Święta, święta i po świętach. Z góry od razu przepraszam za tak późne zabranie się za nagranie tego materiału. Rzeczone osoby wiedzą, o kogo chodzi. Ale dzisiaj wybieramy się do bossa, którego miałem zrobić x czasu temu, ale jakoś tak się zawsze wydarzyło, że go pomijałem. W każdym razie dzisiaj wybieramy się na Wrak Orokin do Lephantisa, żeby wam pokazać, jak go się robi. Jeżeli ktoś jeszcze nie wie, bądź ma jakieś problemy, to będzie mógł sobie luknąć, jak to mniej więcej wygląda. Także moi drodzy, zapraszam was na materiał.
Assassination contracts are not to be taken lightly. Eliminating this target
I witam was już na wraku Orokin, moi drodzy. Uzbrojenie stanowi Titania, Lanka, Galatine Prime i Lex Prime. Nie jest to jakoś szczególnie, plus towarzyszy nam Helios. Nie jest to jakoś szczególnie, że tak powiem, wymagane uzbrojenie, ale jest to moje w sumie ulubione uzbrojenie dla wybijania różnych, no, cholerstw żyjących na wrakach i tak dalej.
the creature
O, świetne strzały po prostu, genius.
and self-replication.
Czym jest Lephantis? Lephantis jest... Cholera wie, czym on jest. A, ten...
A juggernaut nearby.
Juggernaut.
It will only
Lephantis jest połączeniem wszystkich trzech ras.
blood. Slow the fight if you want it to go.
Bo mamy tutaj i Grineer, i Korpus, i Plagę. Więc wszystkie trzy rasy, jakby trzy rasy główne mamy zawarte. Wypad. Czy on jest trudny w pokonaniu? No może na początku stanowić pewne wyzwanie, dlatego że jest dość charakterystyczny w swoich atakach, w swoim wyglądzie. Posiada dwie fazy. W obu fazach właściwie chodzi o to samo. Niemniej jednak troszeczkę inaczej się do nich podchodzi.
This millennia-old Orokin turned infested ship
O ile się odpali, bo ostatnimi czasy notuję tutaj pewne problemy. Dobra, odpali się.
to its location and dispatch this monster.
Jest łebek korpusu.
It's moved on. It's safe.
I łebek korpusu interesuje nas w pierwszej kolejności. I możemy do niego strzelać tylko w momencie, jak właśnie otwiera japę, żeby nas zaatakować. Inaczej jest odporny. O, tu mamy mordkę plagi. Ale interesuje nas korpus w pierwszej kolejności, dlatego że... Mogłem wziąć co innego w sumie. Dlatego, że jeżeli nie skupimy się na niej, grając sami, to za chwilę możemy być zasypani po prostu dużą ilością przeciwników, gdyż mordka korpusu spawni nam nowych przeciwników. No, jeszcze jeden strzał. A, nie zdążyłem. O ile mamy, wiecie, dobre uzbrojenie i tak dalej, to nie ma to większego znaczenia, bo i tak sobie poradzimy i tak. No niemniej jednak dla nowych graczy, czy dla kogoś, kto tu idzie po raz pierwszy, idzie sam i nie ma jakiegoś szczególnego uzbrojenia, to właśnie polecam skupić się najpierw na pokonaniu jabłki i korpusu. Dobra. Tutaj też dropi bardzo fajna karta, karta równowaga. Jest to karta rzadka, ale jest fajna, bo z podnoszonych... Wow. Bo z podnoszonych kul życia oddaje nam energię, a z podnoszonej energii oddaje nam życie, jeżeli któreś z tych dwóch rzeczy jest mniej, tak? Więc jest to bardzo fajna karta. Nałaziłem się tutaj, cholera, na tą kartę razem z kumplami, żeby właśnie wydropić. Ale karta jest, no, że tak powiem, zacna. Jak widzicie, nie jest to jakoś szczególnie trudne. Strzelamy, że tak powiem, w czerwone punkty. Może to być jabłka w przypadku jego, bądź tutaj ta twarz, która się pod spodem świeci. Tutaj strzelamy natomiast w te płaty. To trochę przypomina kobrę. Wow, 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 wow. Grzyby. W sumie pierdzielę się z nim jak matka z łobuzem.
W innym wypadku strzelanie tutaj nie ma sensu, bo i tak mu nic nie zrobimy. Czy to jest 30 poziom lanki? Tak. Kurde, wygląda tak, jakby mi paru kart zabrakło. Wszelka broń o wysokim poziomie krytyku myślę, że tutaj będzie jak najbardziej w porządku. Dobra, ten się chyba złożył. Tak, ten się złożył. Jeszcze tylko zakażony. Poziomy krytyczne, wielostrzał, tego typu rzeczy myślę, że tutaj są dobre. I wszelkie rzeczy na plagę, tak? Bodajże ogień czy obrażenia od gazu są na plagę niezłe, więc dobra. Teraz przechodzimy do drugiej fali. Właściwie drugiej fazy. Tylko weźmiemy sobie karty. Miecz i tarcza, jesienna burza, no szału nie ma. Będzie nas interesować właśnie teraz druga faza. I tak prezentuje się cały Lephantis. Jakieś takie nie wiadomo co. Ale tutaj można się już wziąć na sposób. Wciąż musimy strzelać w konkretne miejsca, ale oni już tutaj nie są tacy silni, więc tak naprawdę wykończenie ich tutaj to już jest tylko kwestia chwili. Co zresztą widać. Dlatego właśnie lubię Titanie w przypadku tego bossa. No dawaj twarz. Rozewrzyj paszczę. I wszystko. W drugiej fazie, jak widzieliście, kwestia tylko szybkiego wyeliminowania paszczy. Tutaj właściwie można się znowu bawić w najpierw wybijanie paszczy korpusu, potem obojętnie. Ale myślę, że tutaj kwestia już jest po prostu kompletnego nuka na obojętnie na tak naprawdę, no nie w tą stronę lecę. Kompletnego nuka, obojętnie na co, byle tylko się pozbyć jak najszybciej wszystkich trzech twarzy. Jeżeli nie macie możliwości takiego nuka, to tak jak mówię, najpierw skupcie się na japie korpusu, bo ona jest najbardziej uciążliwa, tak? O, moment, bo tu jest...
Magiczny fragment. Dobra, odhaczył. Właśnie, a propos Lephantisa, to jestem w trakcie jego zbierania. I w każdym razie, moi drodzy, tak to wygląda. Nie jest to jakieś...
Assassination contract. Great work, Tenno.
Tak mi się przynajmniej wydaje, że nie jest to już jakieś takie bardzo trudne. Przynajmniej tak jak było to, miało miejsce to kiedyś, że pokonanie Lephantisa faktycznie gdzieś stanowiło jakiś problem. Obecnie jest to taki średniak moim zdaniem. I co? I to by było na tyle, moi drodzy. Mam nadzieję, że komuś pomogłem w ten sposób, pokazując tego Lephantisa. I co? Trzymajcie się ciepło. Do usłyszenia następnym razem. Pa, pa.